W meczu inaugurującym siódme Akademickie Mistrzostwa Europy w piłce nożnej reprezentacja Uniwersytetu Przyrodniczego z Wrocławia spotkała się z fińskimi studentami z Uniwersytetu w Jyväskyli. Sebastian Bednarz, trener A Z S-iaków z Uniwersytetu Przyrodniczego. No i jakie nastawienia przed tym turniejem, co chcecie osiągnąć?
Na pewno chcemy zagrać na początku trzy dobre mecze w grupie. Ciężko mi powiedzieć, co to znaczy dobre, bo też nie wiemy, jak się będzie prezentował przeciwnik. Liczymy na zwycięstwa oczywiście i próbę będziemy bić o, o się o awans do, do pierwszej ósemki, zobaczymy. No, boisko nas zweryfikuje, nasze umiejętności, nasze zaangażowanie. Już za, za dwie godziny będziemy wiedzieć, w którym miejscu jesteśmy i wtedy będziemy oceniać, co dalej. Myślę, że na pewno nie poddamy się i w każdym meczu będzie sto procent zaangażowania, sto procent walki, sto procent każdy odda z siebie tego, co, co ma i potrafi i, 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 i wtedy będzie dobrze, bo, bo jeżeli każdy będzie walczył i, i będziemy się starać grać dobre mecze i każdy na swoim poziomie zagra, to ja już wtedy będę zadowolony.
Trema was nie zje, bo to wasze trzecie mistrzostwa, ale nie trzecie w piłkę nożną, tak? Do tej pory były inne dyscypliny, ale co to była siatkówka czy piłka wodna?
Piłka wodna, nie no, wcześniej dwa razy uczestniczyliśmy w Mistrzostwach Europy futsalowych, no jednak ta dyscyplina nieco inna, a trzon zespołu ten sam, tu się gra w piłkę, tam się gra w piłkę, dzisiaj gramy na sztucznej nawierzchni, czyli można powiedzieć, że nie tak daleko odbiega ta nawierzchnia od nawierzchni parkietowej, jest super pro, prosto, także jest, jest dywan, można powiedzieć, jest lotnisko, także, także no myślę, że umiejętności chłopaków zdobyte na, na hali mogą się dzisiaj przydać. Też mamy chłopaków, którzy grają na boisku zielonym, w dobrych ligach, w dobrych zespołach, mogą stanowić dzisiaj naprawdę o, o trzonie, o, o, o trzonie zespołu.
Czego wam życzyć?
Szczęścia i, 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 i o tym życzyć przede wszystkim, żebyśmy się nie poddali.
Do tego życzymy i tej jednej bramki więcej w każdym meczu od przeciwnika.
Serdecznie.
Pierwszy mecz grupy A U P Wrocław wygrał dwa do jednego. W drugim meczu tej grupy Uniwersytet Cypryjski bezbramkowo zremisował z U F R Stabs Cannes. We wtorek o godzinie jedenastej na boisku przy ulicy Sztabowej podopieczni Sebastiana Bednarza zmierzą się z Francuzami. Finowie o godzinie szesnastej zagrają za to z Cypryjczykami. Zapraszamy.